Cześć! Witam Was na moim kanale. Dzisiaj będzie odcinek o szkodnikach kapusty, kalarepy, brokułu. A wszystko zaczęło się od wyrwania dwóch kalarep. Zobaczcie, takie już ładne porosły. No ale gdy tylko poruszyłem liście, zobaczcie, co się dzieje. Latają małe, małe białe muszki, czyli po prostu zaatakował nasze uprawy mączlik. Jak sobie z nim poradzić? To będzie temat tego odcinka. Na wstępie tradycyjnie proszę o komentarz, subskrypcję, łapkę w górę. A więc tak, co to jest w ogóle mączlik? Jest to taka malutka muszka, tak, która żyje na spodzie liścia. Składa tutaj też jaja, rozmnaża się. Ona przeważnie występuje pod spodem i dopóki my nie ruszymy tych liści, w ogóle nie wiemy, że jest jakikolwiek problem. Takie oto małe muszki żywią się sokami z naszych upraw. No i gdy mamy ich bardzo dużo, mogą zahamować wzrost naszych warzyw, a jeśli będziemy jeszcze ich bardzo dużo, nic z tym nie zrobimy, to po prostu doprowadzą do śmierci naszych upraw. Po prostu liście upraw będą tak poranione od spodu. No spójrzcie, tak jak tutaj są poprzerywane już główne łodygi, które dostarczają pokarm, które służą do fotosyntezy. Tak, doprowadzają do praktycznie śmierci naszych upraw. Spójrzcie, tutaj też przeoczyłem już lekko, a tutaj są takie małe białe przebarwienia na liściach. Malutkie dziurki się pojawiają, także to już jest pierwsze z oznak występowania tego szkodnika. Jak wiadomo, można walczyć z takimi robaczkami, muszkami na dwa sposoby, na ekologiczny lub też chemicznie. Z chemicznych powiem Wam, że ja nie polecam, no ale jeśli już chcecie, no to użyjcie Mospilan. Tylko pamiętajcie o tym, że po każdym środku chemicznym jest okres karencji, tak więc jeśli macie już coś do zbioru, to wykonajcie zbiór przed opryskiem. Ale można też równie dobrze spróbować powalczyć z takimi szkodnikami w sposób biologiczny.
Naturalny. No i właśnie ten mój sposób chcę Wam pokazać. Do wyboru mamy ogólnie dwa środki. Jeden to jest wyciąg ze skrzypu. Tak, wyciąg, nie gnojówka. A to, co ja użyję, to będzie świeżo nastawiona gnojówka z pokrzyw, dwudniowa, nie jednodniowa. I będę pryskał takim właśnie wyciągiem z młodej pokrzywy. Rozrobimy ją z wodą. Zaraz Wam pokażę wszystko, proporcje, wodę i będziemy przystępować do zwalczania szkodników. I tu mamy nasz wyciąg z pokrzywy. Używamy, wiadomo, jakiegoś narzędzia do pojemnika do nabrania. Spójrzcie. No on już oddał lekko kolor, zabarwił się, ale jeszcze nie zaczął fermentacji, bo się nie pieni. I teraz ja mam tutaj opryskiwacz 1,5 litra i rozrobimy go, taki oto wyciąg 1 do 15. Tak więc wlewamy 100 ml wyciągu z pokrzywy. Najlepiej jakby to było oczywiście odcedzone przez jakąś szmatkę, bo może się dysza zapchać. No ale to jest taka wersja na szybko. Dobrze, mamy. Teraz ja idę po, spójrzcie, jest około 100 ml. Idę po wodę i będziemy wykonywać oprysk. I mamy zrobione. Wymieszamy teraz dobrze. Tak, teraz co ważne. Podpompujemy. I musimy spryskać wszystko bardzo dokładnie. Oczywiście środka nie musimy oszczędzać, bo mamy go na pewno dużo. No a tak jak mówię, jeśli to już nie pomoże, no to wtedy należy albo zastosować wyciąg ze skrzypu. No ja nie mam, bo już jest zbyt przefermentowany. No już w ostateczności no to sięgnąć po środki chemiczne. Opryskując należy tylko pamiętać, że te mączliki są przeważnie pod liściem, tak więc pryskamy głównie pod liściem, żeby się ich pozbyć.
Taki roztwór z pokrzywy, pomimo że on jest dopiero co wykonany, to on bardzo dobrze działa. Jest teraz bardzo wysoka temperatura i po prostu nawet tak krótki okres czasu sprawił, że on bardzo dobrze oddał, pokrzywa oddała swoje właściwości. Taki oprysk z pokrzywą oczywiście niesie ze sobą też inne korzyści, a mianowicie zasilamy nasze uprawy od razu nawozem. Ogólnie takie gnojówka, ona tych naszych szkodników nie powybija, ale je powinna skutecznie odstraszyć. Tak więc tak by to wyglądało. Jeśli ten film Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, napiszcie w komentarzu, czy też macie problem z takim właśnie mączlikiem. Jeśli tak, to napiszcie, jak Wy sobie z nim radzicie. I do następnego filmu. Na razie, cześć. Tak, jeszcze dogram taką końcóweczkę. Spójrzcie, po pryskaniu mączlików już jest praktycznie takie pojedyncze sztuki. Już ich nie lata, nie wiadomo jak dużo. Wiadomo, tutaj mamy jeszcze naloty po jajkach. Gdyby ten oprysk właśnie z pokrzywy nie pomógł, no to by trzeba było już zastosować bardziej radykalne jakieś środki. No ale tak jak mówię, na początek najlepiej próbować tego, co jest naturalne. Tak więc teraz już pozdrawiam, miłego popołudnia życzę i na razie. Cześć.